Peeling do twarzy, do ciała, ale czy także do skóry głowy? Absolutnie tak. Pozwala pozbyć się martwego naskórka i oczyszcza, wzmacnia cebulki włosów. Dziś w odcinku opowiem Wam, jak go stosować i po czym poznać, że nasze włosy potrzebują takiej interwencji. Cześć, tu Maciej Maniewski. Zapraszam na metamorfozę włosów Magdy. Słuchajcie, kolejny raz odwiedziła mnie na moim kanale Magda Bereda. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, cześć.
Bardzo fajnie, że jesteś. Dawno się już nie widzieliśmy.
Ja też się bardzo cieszę. No strasznie długo.
Włosy ci urosły, koloru nie ma, ale bardzo ładnie wyglądasz i ja lubię twój naturalny kolor, ale wiem, że chciałabyś coś zmienić.
Nie ma, bo ja zawsze się boję. No tak, ja nigdy nic nie robiłam z włosami. Pomyślałam, żeby zrobić takie jakieś refleksy na włosach, żeby to lato zostało na dłużej. <laughs> Tak.
Przedłużyć lato. To lubimy najbardziej. Słuchajcie, to jest bardzo dobry pomysł i dzisiaj będę pracował w taki sposób z Magdą, że główną naszą zmianą to będzie właśnie kolor. Chcemy zrobić piękne refleksy. Te refleksy będą zdecydowanie grubsze, aby to, to nie był tylko efekt, że ten kolor w całości nam się trochę zmieni. To będzie wyglądało naprawdę świetnie. Dodatkowo będę chciał, Magda, troszeczkę Ci te włosy podciąć tylko, ale tak, żeby je zregenerować, dobra?
Dobra.
cztery centymetry? cztery, pięć, tu jeszcze cztery, dobra.
Cztery. <laughs>
I co myślisz o tym, jeżeli byśmy troszeczkę coś zrobili z przodem, bo ty te włosy z przodu masz takie bardzo cieniutkie i delikatne, dobrze?
Mhm.
Ja myślę, że jeżeli byśmy zaakcentowali takie jedno pasmo, które tutaj gdzieś z przodu było po prostu krótsze, gdzieś spadające tak mniej więcej do linii żuchwy, to to będzie bardzo ładne. Ale w tym odcinku to jeszcze nie wszystko, bo mam dla Was bardzo ciekawe porady, jak dbać o skórę głowy, jak stosować peeling, co robić, żeby skóra była lepsza, witalna, a tym samym, żeby lepsze były włosy. A więc zabieramy się do pracy. Zapraszam do mycia. Najważniejsza informacja przy peelingu do skóry głowy jest taka, że skóra nie powinna być umyta. A więc nakładamy peeling, robimy odpowiedni masaż i dopiero później spłukujemy go ciepłą wodą i myjemy włosy szamponem. Kiedy peeling został już nałożony na skórę głowy, rozpoczynamy taki bardzo delikatny masaż i trzymamy peeling na skórze głowy do dziesięciu minut. Podstawowa rola peelingu to oczywiście oczyszczenie skóry głowy i włosów z różnego rodzaju zanieczyszczeń. Peeling poprawia ukrwienie i wzmacnia mieszki włosów. Dodatkowa zaleta peelingu to uniesienie włosów u nasady, szczególnie przy tych strukturach włosów, które są bardzo delikatne. Pamiętajmy też, że peeling ma działanie oczyszczające, a więc w bardzo dobry sposób reguluje sebum skóry głowy. Peeling stosujcie nie częściej niż co dwa trzy tygodnie. Zbyt częste stosowanie peelingu może za bardzo przesuszyć skórę głowy lub ją delikatnie podrażnić. Peeling na skórę głowy stosujemy szczególnie w przypadkach jakichś problemów tej skóry, a więc może to być, e, mogą to być jakieś początki łupieżu, Kiedy właśnie to peeling najlepiej tą skórę wyczyści, żebyśmy tego łupieżu nie roznosili dalej na skórze głowy. Oczywiście jest też bardzo dobry w problemach przetłuszczającej się skóry głowy, ponieważ bardzo dobrze reguluje sebum. Jeżeli nie masz problemów ze skórą głowy, ale masz poczucie czasami takiego lekkiego swędzenia lub po prostu gdzieś nadmierną ilość produktów kosmetycznych, czasami na przykład lakieru na grzywce, to właśnie peeling do skóry głowy doskonale ją oczyści i również oczyści włosy. Peeling jest już na skórze głowy odpowiednio wymasowany, teraz spłukujemy go ciepłą wodą. Przy tak delikatnych włosach, jakie ma Magda, wybieram szampon Volume Up, aby włosy doskonale oczyścić, również skórę głowy, ale takich włosów kompletnie nie obciążyć. Pamiętajcie, że intensywniejsze mycie rozpoczynamy od karku i później coraz bardziej przechodzimy w kierunku boków. Pamiętaj o tym, aby po peelingu zbyt mocno nie masować skóry głowy. Masujemy ją bardzo delikatnie opuszkami, ale ten masaż nie może być zbyt intensywny. W przypadkach problemów skóry głowy, na przykład łupieżowych, to mycie jest teraz bardzo ważnym elementem. Jeżeli ktoś ma jakieś duże złogi łupieżowe, właśnie szamponem doskonale wymyjemy większość łupieżu, oczywiście wcześniej używając peelingu do skóry głowy. Pierwsze mycie po peelingu, które robimy, robimy tylko i wyłącznie opuszkami palców, po to, żeby dobrze wyczyścić skórę, ale nie robimy tego intensywnie. Jest to zupełnie inne mycie włosów jak codzienne. Codziennie rozpoczynamy od pełnego masowania, a drugie mycie głębsze robimy właśnie opuszkami palców. Pamiętajmy o tym, że włosy oczywiście zawsze myjemy dwukrotnie, a co najważniejsze, kończymy to odpowiednią pielęgnacją. W tym przypadku też użylibyśmy oczywiście maski Volume Up. Natomiast za chwilę Magdzie będziemy wykonywali koloryzację, a więc tej maski teraz nie nakładamy, ale nie zapominajcie o tym nigdy w domu, jeśli robicie sobie odpowiednią pielęgnację włosów. Dziewczyny, a teraz kilka przepisów na domowe peelingi. Wystarczy użyć to, co masz w domu, na przykład cukier. Może być drobno lub grubo ziarnisty. Wymieszać go z kremowym szamponem i dokładnie umyć włosy. Ten peeling jest bardzo uniwersalny, tylko delikatnie zetrze Twój stary naskórek i nie podrażni skóry. Ok, to my z Magdą już gotowi do pracy, podział przygotowany, więc rozpoczynamy. Madziu, trochę głowę do dołu. Tak jak obiecałem, cięcie będzie dosyć delikatne, ok.
Mhm.
Natomiast takie wyrównanie końcówek na pewno się Tobie przyda. No dobrze, to dawno się nie widzieliśmy, to opowiedz mi trochę, co u Ciebie.
Widzieliśmy się już tak dawno, że, że ja zaczęłam jeszcze trochę tańczyć. <laughs> E, tak, mm, tańczyłam, a, a teraz y, jest już gotowy w końcu wymarzony album i, i będzie płyta nareszcie.
Tańczyć też. Nowy album. No i jak, słuchaj, jaka, jaka płyta, jaka to tonacja, czego możemy się spodziewać?
Tak naprawdę wszystkie piosenki napisałam sama, od tekstów po melodię. Jedna jest napisana jeszcze przez Margaret. Nie mogę się doczekać, bo chyba w końcu mogłam zapisać wszystkie swoje emocje w jednym, jakby w, no tak, na, jed-, na jednej płycie i pokazać też masę tych emocji, bo niektóre piosenki powstały nawet jak miałam piętnaście lat.
Na jednym krążku. O proszę.
To ten album z całego życia jest poskładany twojego.
Można tak powiedzieć właśnie.
<laughs> Fajnie. Lubię twoje włosy, ale wiem, że też masz takie trochę jakby problemy z objętością ich, prawda?
Jest ich mało, a z drugiej strony mają tendencję, że, że bardzo są podatne na wszystko.
Wiesz, taki peeling to też będzie bardzo dobre rozwiązanie dla ciebie, bo tak jak mówiłem, jest to super do też trochę podmicia włosów od nasady, tak? Do takiego zwiększenia objętości, no bo czasami jak jest za dużo sebum i włosy trochę się przetłuszczają, to wtedy nie mają tej objętości.
Mhm.
I właśnie zrobienie takiego peelingu raz na jakiś czas jest naprawdę rewelacyjne, dlatego dzisiaj chciałem też to pokazać Tobie.
No jestem właśnie ciekawa efektów.
Magda, masz bardzo delikatne włosy, a więc tak, przy takich włosach najważniejsze jest to, żeby tych włosów za bardzo nie obciążać, wiesz?
Mhm.
Dlatego zobacz, ja nawet jak spryskuję włosy odżywką w sprayu, to taką delikatną mgiełką, żeby tylko włosy rozczesać, tak? A w ogóle tych włosów nie obciążyć. I to jest dobra bardzo forma dla Ciebie, ponieważ wtedy nie spłukujemy takiego sprayu, dzięki czemu włosy nie są obciążone.
Mhm.
No i zobacz teraz, jaka już jest różnica w długościach, widzisz?
Mhm. Tutaj jest
A więc czasami nawet takie cztery centymetry dają super różnicę, te końce są poszarpane, a z drugiej strony takie strzępki, a z tej strony wyglądają już bardzo ładnie.
tak, takie strzępki dosłownie. Czad.
A więc to, to jest też bardzo fajna wskazówka dla Was, dziewczyny, jeżeli chcecie nawet zapuszczać włosy lub mieć po prostu dłuższe, jeżeli te włosy są podcinane, jeżeli mają ładną linię, to po prostu takie włosy lepiej wyglądają. Druga propozycja to peeling kawowy. Kofeina pobudza cebulki włosów i skutecznie pobudza je do wzrostu. Peeling jest bardzo mocny, ale pamiętaj, używaj go tylko wtedy, kiedy jesteś brunetką. Wystarczy do gęstej, ciężkiej odżywki dodać kilka łyżek kawy. Ok, no to teraz przechodzimy do tej grzywki. Gotowa?
No gotowe.
Pamiętajcie o tym, dziewczyny, jeżeli decydujecie się na grzywkę, żeby ta grzywka miała swój taki naturalny balans, czyli nie może być jej ani za mało, ani za dużo. Wasz fryzjer na pewno będzie doskonale o tym wiedział, ale pierwsza zasada jest taka, żeby grzywka była wydzielana zaraz za linią zakola. Jeśli w ogóle takie zakola oczywiście są. Wydzielamy sobie właśnie taką grzywkę. Z jednej i z drugiej strony zakładamy włosy za uszy. Wydzielamy sobie pasmo, które jest na środku. To pasmo będzie nam określało długość. Wyczesując takie pasmo, sprawdzamy sobie też, dokąd chcemy, żeby ta grzywka nam opadała i gdzie się kończyła. I bardzo prostym cięciem, ale pod odpowiednim kątem ścinamy sobie taką grzywkę. Doczesujemy później warstwę z obydwu stron i docinamy do tego samego punktu. Magda ma bardzo delikatne i cienkie włosy z przodu. To jest charakterystyka większości takich słowiańskich włosów. A więc pamiętajcie o tym, że jeżeli te włosy są z przodu obcięte, a nie po prostu sobie tak same rosną, to zawsze taka objętość takich włosów będzie troszeczkę lepiej wyglądała. Ta grzywka w tym momencie będzie się układała Tobie, Magda, na prawą stronę. Proszę bardzo, ok. Może na lewą stronę, a może właśnie będziemy sobie ją odczesywali na środek, tak żeby się bardzo ładnie układała przez środek, ok?
To może być bardzo uniwersalna grzywka, taka dłuższa grzywka, która właśnie może być później czesana na boki lub asymetrycznie na prawą lub na lewą stronę, a więc wydaje mi się, że bardzo praktyczna. Słuchaj, strzyżenie mamy zakończone. Długość hmm, tylko delikatnie, no pewna zmiana będzie z tą grzywką, natomiast teraz największa zmiana czeka Cię z tą koloryzacją. Ciekawa już jesteś?
Ciekawa jestem i tak y, trochę się boję, trochę podekscytowana, ale mam nadzieję, że, że będzie dobrze.
Będzie dobrze, będzie dobrze.
<laughs> To wiem.
Jesteś w dobrych rękach. Okej, to zaczynamy kolor. Ostatni peeling polecam szczególnie osobom o przetłuszczającej się skórze. Daje efekty przypominające mikrodermabrazję. Wystarczą tylko dwie łyżki sody i kilka łyżek Twojego ulubionego szamponu. Pamiętaj tylko, że nie polecam takiej mieszanki osobom, które mają wrażliwą skórę głowy. U Magdy właśnie wykonujemy refleksy. Tym razem skupiliśmy się na takiej technice, żeby te refleksy były grubsze, po to, żeby były trochę mocniej zaakcentowane. Bardzo zależy mi na tym, aby pokazać piękny, naturalny kolor włosów Magdy i na tym dosyć mocny, wyraźny refleks. To bardzo ładnie zwiększy objętość, ale też super efekt przy ewentualnym układaniu fal. Wtedy one są jeszcze mocniej podkreślone dobrym kolorem. Mam nadzieję, że czekacie już w napięciu, jak wygląda Magda, ale zanim Wam ją pokażę, chcę tylko przypomnieć, że wszystkie produkty, które dzisiaj używaliśmy, znajdziecie w opisie filmiku. Szczególnie polecam, zwróćcie uwagę na peeling Clean Up. To co, gotowi? Magda?
Ja nie wiem, czy jestem gotowa, ale tak, sprawdźmy.
Myślę, że sprawdźmy to najlepiej, ok? To zamykaj oczy i otwieraj. Hopa!
O,
Tak wygląda surf dziewczyna.
ale czad.
Pięknie wyglądasz, słuchaj, jest, jest to rozświetlenie.
Tak.
Jeszcze damy troszeczkę połysku. Jak się czujesz? Dotknij włosy, zobacz, jakie są fajne, przyjemne, miękkie.
Są super.
Dobrze?
Tak.
No, wygląda to naprawdę mega fajnie.
Bardzo ładny kolor.
Szczególne te akcenty tutaj są z przodu, które są jaśniejsze.
Mhm.
Oczywiście gdzieś jest schowana ta grzywka, ale zobacz też, co to powoduje, że ona tak naprawdę się ukrywa.
Ale tak, jest więcej tych włosów tutaj na górze.
Tak, powoduje objętość, bo nie ma tutaj tych pokruszonych takich delikatnych włosów.
Tak, czad.
No to ja misję uważam za zakończoną, ale nie byłbym sobą, gdybym nie poprosił Ciebie o jakiś e, śpiewający finał. Co ty na to?
<laughs> No dobra. <laughs> To niech będzie moja piosenka, która będzie na płycie. I pretend it's okay, try to do it on my own again. I'm afraid of something new. Let my wings and my star find a way you have. So tell me you got the light, why it's mine. Just tell me why I'm giving up right now.
Brawo! Mam nadzieję, że tak samo Wam się podoba jak mi.
Dziękuję.
Ja mam ciarki. Magda, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
E, to co, do zobaczenia za dwa lata znowu?
<laughs> Może szybciej, <laughs> ale dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję pięknie.
Stosujesz peelingi do skóry głowy? Jakiego rodzaju? Napisz mi o tym w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym odcinku.